Mam wrażenie, że właśnie tutaj ja powinienem o, ten początek inaczej przejechać. Bo później to już bobsleigh jest samoczynnie robiony. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to są kolejne przygody w BeamNG Drive i dzisiaj będziemy testowali takie oto samochody, czyli z każdej różnej kategorii, w tym, o proszę bardzo, taki e, maluszek z ludźmi w środku, można tak to nazwać. Będziemy testowali na zjazdach e, o różnych podłożach, czyli po jakichś skałkach, po jakiejś trawie, czy po błocie będziemy zjeżdżać, może też czymś takim, albo jeszcze tutaj mamy podobne rzeczy, o, tutaj mamy takie jeszcze tereny. No będziemy testowali sobie na kilku zje- zjazdach każdy z tych samochodów, a który wyjdzie najlepiej, który będzie najbardziej uniwersalnym pojazdem, no tego się zapewne dowiemy. Jeżeli taki odcinek ci się, widzu, spodoba, zostaw proszę łapę, suba, komentarz, wpadnij na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. No dobra, no próbujemy. Tutaj chyba drogi takiej samej w sobie nie ma, więc jedyne co audiczką możemy zrobić, no to chyba zjeżdżać, ale pierwszy przejazd jest niedokończony. Niestety, jak widzicie, pierwszy zjazd audiczką niedokończony, jeżeli chodzi o ten taki kamienny biom. To teraz sprawdźmy może ten biom yy, tutaj. Co to jest? To jest po prostu błoto, czy... Tak, to jest zdecydowanie błoto. Jedziemy po błocie. Pytanie brzmi, czy po błocie to w ogóle się będziemy mogli wy... wywalić. Ej, jakiś dziwny dźwięk samochód wydaje. Okej, okej i... I się rozwaliliśmy na samym dole. Ale dał radę, ty. A ciekawi mnie jeszcze jedna kwestia. Czy jeżeli ja będę jechał po błocie, to jestem w stanie się zatrzymać? W sumie możemy też to sprawdzić. Czy ja będę się w stanie zatrzymać? O. Ja już lecę, wiecie, na, na ręcznym wciśniętym. I ciekawi mnie, czy jestem w stanie jakkolwiek się zatrzymać. Myślę, że jak będziemy bokiem jechać, to jest najlepsza taktyka do tego, żeby się ten samochód faktycznie był w stanie zatrzymać. Ja myślę, że się zatrzymamy. Teraz nabieramy niestety prędkości. I to jest trochę niepokojące. Lepiej tym bokiem, lepiej bokiem, lepiej bokiem. Tak mi się wydaje. Że jak będziemy jechać bokiem, to wiecie, jest większy opór powietrza i... I nas bardziej zatrzymuje. O, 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 o. Dobra, jakoś utrzymujemy ten bok. Jakoś to utrzymujemy. Nie no, myślę, że powinien dać radę. Może nie do zera całkowitego, ale...
Okej. Jest w stanie jeździć nawet ten pojazd, więc całkiem nieźle sobie poradził z tą próbą. Teraz tak, gdzie są kolejne? To, to jest pytanie dobre. Tu, tu jest las słupków, to nie, może las słupków sobie ominiemy. A to? O nie. Tutaj to nie ma szans, nie ma szans. To są kolejne skały. Na skałach to tylko ten jeden pojazd chyba miałby szansę. No, ten, ten się zatrzyma w tym miejscu, dos- dosłownie. Wiecie co? Ja bym go przetestował jeszcze tutaj prędzej. O, w lodzie bym go przetestował. Cyk, F siedem. Insert. To wiecie też już, jakimi klawiszami tutaj operujemy od razu. Dobra. O kurczę, dobra, ja nie panuję nad tym pojazdem. Nie panuję nad pojazdem, widzowie. Audicą po lodzie lepiej nie jeździć. Na to wychodzi. Ale się ślizga. Jak coś, sorry, że tak czasem przerywam, ale się muszę napić, bo jest tak, kurczę, gorąco, że to jest szok. Oj, ale nie dał rady do końca na torze się utrzymać. Ale całkiem nieźle sobie poradził, powiem wam. Ciekawi mnie jak kolejne pojazdy. Dobra. Policja. Policja robi I O I O, poli-, Policja Polska. No to tutaj zjazd po, po akuratnie trawie, to myślę, że to jest naj, najspokojniejsza rzecz. Więc tę trawę to sobie może nawet, w sensie trawę. To błoto sobie zjedziemy tylko, ale sobie darujemy prawdopodobnie to błoto. Jeszcze E S C mogę zmienić. A to tutaj chyba tego nie potrzebujemy robić akuratnie. Próbuję na pełnej, widzicie? Zjechać i jednocześnie hamować później. Po tej jeździe na pełnej. Powiem wam, że tak nawet nieźle ten samochód się zatrzymał. Coś tam nawet pojeździ, chociaż że ma koło wgniecione. Dobra, teraz lepszy test. Bo teraz będziemy mieli test kamieni chyba. Oj, ten test, test kamieni może być yy, zabójczy. Faktycznie. Tutaj jest coś takiego jak droga chyba, tak. Przepraszam, na początku. Przynajmniej to tak wygląda, ale... No, czy ja dam radę tak wjechać? Ja... Mamy samochód prawie terenowy. Taki crossover. No, ale czy właśnie coś nim zrobimy? To już jest...
To już jest inna para kaloszy. O, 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 ty! No, wybrnąłem z jednego miejsca, żeby nie było. O, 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 no nie, no i się zaczyna. I się zaczyna część, której już nie kontrolujemy, widzowie. To już jest część, gdzie ja pozostawiam wszystko szczęściu. Dobra. Na razie dobrze leci, na razie nie zbliża się do wypadnięcia. W sensie zbliżył się do ściany, ale nie do wypadnięcia. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Chociaż bardzo wolno jednocześnie, nie? Ale... Ale dużo lepiej sobie radzi na pewno ten pojazd niż, a, niż poprzednik. Kamera, yy, perspektywa kierowcy. Dobra, i powiem wam, no on tutaj punkt zgarnie. To będzie lepszy zeskok niż tamtym pojazdem. Także tu faktycznie mógłby jakiś punkcik zgarnąć ten policyjny pojazd. No dobra, policja sobie lepiej poradziła na skałach. Na błocie no niekoniecznie, ale to też nie zjeżdżaliśmy już tak samo, wiecie, wolno jak, jak wcześniej. Więc tu ciężko, ciężko zadecydować. I teraz były jeszcze jakieś tu zjazdy. Czekajcie, jakie tu były zjazdy? Muszę sobie przypomnieć od razu. Tutaj były te skałki, kurczę, z tych skałek to ja wątpię, żebym dał radę. Na tych skałkach mogłoby być ciężko. O, tu jest jeszcze jakiś skałkowy lód. A tu co? Tutaj niczego nie ma. A tu są takie małe bumpy jakby. Dobra, wiecie co? Tutaj. Chodźmy tutaj, przenieśmy się od razu. I spróbujmy się dobrze ześlizgnąć. Mam wrażenie, że właśnie tutaj ja powinienem o, ten początek inaczej przejechać. Bo później to już bobsleigh jest samoczynnie robiony. Ja już, widzicie, nie mam, nie mam kompletnie panowania nad tym pojazdem. Już straciłem całkowite panowanie. Okej, ale się rozbije. Jak myślicie, który się w ogóle najmniej rozbije? Albo może któryś da radę faktycznie? No ten przynajmniej, o! Ej, ładnie wyskoczył na koniec. To mogę mu uznać, że dał radę, więc mi się wydaje, że jak pierwszy zjazd był gorszy, tak te dwa kolejne już są lepsze. E, I czym jeszcze możemy zjechać? Dobra, dajcie mi te kamulce, niech będzie. O, te kamulce były wcześniej, to teraz też niech będą. Spróbujmy tą dziurą kamulcową. Dobra. To jest najgorszy start, jaki mogłem sobie wyobrazić tym pojazdem. Okej, aczkolwiek jeszcze jadę. Jeszcze mogę jeździć chyba. Znaczy... <laughs> Z jazdą to może nie ma dużo wspólnego, ale jednak porusza się, ok? Porusza się ten pojazd. A dzięki temu pobijamy sobie rekord. Żeby nie było. Hejterzy będą się śmiać, a, a ludzie docenią, normalni. No nie, to już jest koniec dla tego pojazdu. No dobra, to fajnie było sprawdzić. Ja nie wiem, czym ja bym musiał jechać, żeby to sprostało temu, temu wyzwaniu tak naprawdę. Może właśnie tym. Może tym. I teraz tak. Mamy skałki przed nami. Czy ja powinienem, nie wiem, tutaj? E, transfer case locked. Zablokować dyferencjał. A nie, najpierw jest to. Okej, dobra. Ja, ja tu na pełnej jadę. Na pełnej i na koniec będę hamował i on przeżyje. Mówię wam. Dobra. I teraz zaczynamy hamowanie. Oj. Oj, oj. O, jaki wirnik! Przeciążenie pięć G normalnie, czy dziesięć G. Ale wirnik. What the shit. Co tu się wydarzyło? Pomyślcie, co miał kierowca czegoś takiego. Bo on się nie rozbije, on ma klatkę, nie? Chociaż klatka się trochę wgniotła. Ale wypadło dosłownie wszystko, wszystko inne wypadło z tego pojazdu. Ale dał radę, żeby nie było. To co, coś ma zaliczone, powiedzmy. I teraz pytanie, co dalej właśnie? Unlocked czy locked powinno być ten dyferencjał? Chyba zablokowany, żeby, żeby być w stanie po tym jeździć. Dobra, są skałeczki. No i teraz wiecie, największy problem też tych skałek polega na tym, iż one są yy, przechylone tak do dołu. Dobra. O, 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 patrzcie. Ale na low dało radę. Bez kitu. Range box low. Dał sobie radę, poradził sobie. Tylko teraz największy problem by był, gdybym mógł jechać, żeby ten pojazd się utrzymał, ale on zaczął... No on zaczął się rolować, no. No tak nie powinno być, ty. To był jedyny samochód, który miał szansę faktycznie tędy przejechać chyba. A on zamiast jeździć, to się roluje teraz na sam, na sam dół. Niesamowite to jest. Okej. Najgorsze, że jest szansa, że wiecie, że on jakoś tam przetrwa do, do samego dołu. No ale, ale jakim kosztem? No tak, on, on dociśnie tylko dlatego, że ta jego klatka jest mocna, no.
No więc on to, on to pobija rekordy na dzisiaj. Dobra, jedziemy dalej. Sprawdźmy się na tej krainie lodu. Mhm. Może tu się uda zjechać w końcu komuś. Bo jeszcze nikomu się dzisiaj nie udało. No, czekajcie, to gdzieś, gdzieś tu powinno chyba być. Dobra, to tu czy nie tu? Jednak to nie tu. E, to jest tutaj, jest to, tutaj jest to, a tutaj jest lód. Dobra, spróbujmy najpierw tego lodu. A, znowu sobie źle zajechałem, by the way. Dobra, on przynajmniej się... Aj, lepiej trzymał. Ale wcale już się nie będzie lepiej trzymał teraz. Chociaż jego naturalna, wiecie, naturalny wygląd tego pojazdu może posłużyć jako bobsleigh. I może akuratnie przejedzie to. Że jak już będzie całkowicie wyglądał jak bobsleigh, to sobie zjedzie jak właśnie na jakichś saneczkach. E, dobra, ta wypadł na ostatniej prostej już. Wyleciał też w fajne miejsce, najważniejsze, że się nikt nie rozbił. To się za bardzo orurowanie nie zniszczyło, także, także zawsze jakiś plus. A teraz go weźmy jeszcze tutaj. Bo tutaj wszyscy jakoś tak słabo wychodzili mniej więcej. Więc może czymś takim, może akuratnie. Ale to, żeby tym, tym czymś, by, żeby to wyszło, to by musiał, no właśnie, bardzo powoli jechać, bo jedno takie stąpnięcie, palnięcie i będzie po nim. No dobra. Czy jednak wybrałeś drogę zniszczenia? Niech będzie. Dobra, próbuj. Dwie, dwie opony mam, dwa koła. Więcej nie mamy, sorry. Dobra. To już, to już powiem wam, chyba starcza na rekord na dzisiaj. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to byłoby, to byłby rekordowy zjazd. Ja bym go gdzieś jeszcze puścił. Na przykład tutaj bym go puścił, powiem wam. Bo tu może też ciekawie to wyglądać. Albo właśnie na pełnej. Wszystko odblokować i jazda. I zobaczymy, jak bobsleigh poleci. To, to też może być pomysł. Spróbujmy to. No, na razie do lewej strony bardziej. Teraz kręcony, mieszany, mieszany.
Świetnie. O! Ale nie wyleci jeszcze, nie wyleci poza arenę, więc to jest plus. I... No dobra, no dobra, no dobra, dał radę. Dojechał do końca, żeby nie było. No i creme de la creme dzisiejszego odcinka, wszyscy na to czekaliśmy, czyli ee, ludzie w maluchu. Sprawdźmy to. Patrzcie, jak ładnie kierują sobie. Może najpierw Błocko, a później Strocko. Taka miejscowość. Jedna z moich ulubionych, Strocko. Dobra, jak to wygląda w środku w maluchu? Oj, tak niebezpiecznie. Niebezpiecznie w środku. Oj, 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 jak to jedzie? Jak to sunie, co jest? O! Ty! Dwóch wypadło już z samochodu. Jeden się turla lewą, drugi prawą stroną. Ej, dobra, dla tego widoku, dla takiej... Dla takiego wirnika było warto brać tego malucha. A gdzie są ci ludzie? Ja nie mam bladego pojęcia. O, jeden jest obok nas na szczęście. Okej. No a drugi gdzie? No i w sumie ten do wody wpadł. Całkiem nieźle sobie to poradził. Dobra, teraz tak, kolejny przejazd. Teraz, o ile mnie pamięć nie myli, to będą kamienie. Zobaczymy, jak sobie maluch na kamieniach poradzi. Ja wjeżdżam na pełnej w te kamienie już. Nie oszukujmy się, tutaj tylko w ten sposób można próbować coś zdobyć. Już próbują uciec z malucha. Okej. No i wypadli. Ja tutaj oddaję wszystko w ręce losu. Po prostu. Mimo najsłabszego pojazdu praktycznie. Dajemy sobie ra- radę po prostu też. Dobra, niestety trochę wypadliśmy z mapy, aczkolwiek istnieje szansa, że... że zaraz na nią wrócimy. No dawaj, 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 dawaj tym maluchem. Ej, ale jak on idealnie idzie po tej linii. A nas w ogóle nie powinno tutaj być. Ej, dobra, to, to był chyba najlepszy przejazd po kamieniach koniec końców. Bo wyleciał poza ten, poza to miejsce i może dlatego właśnie to było najlepsze. Jest na to szansa. Dobra, i teraz tak. Co nam tu zostało? Kamyczki, lód. Spróbujmy, dajmy mu trochę lodu. Ale ja tu powinienem od razu właśnie w lewo jechać i się próbować trzymać lewej ścianki.
Oj, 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 oj. Nie, że miał coś do gadania do tego, jak jadę w tym momencie, ale... Ale jednak... No jeszcze chwilę, no jeszcze chwilę i dolecisz. Proszę cię. Dobra. I mamy to. Udało się dolecieć. Dwóch rannych pasażerów jest nawet dalej w pojeździe, żeby nie było. I możemy się zresetować i jeszcze nam zostanie wtedy... Co, jeszcze jedne skałki? No możemy spróbować je-, jeszcze jedne skałki. To już takie for fun typowo. Bo widzę, że maluch po prostu nie będzie miał szczęścia. No nie ma takiej opcji. O, panowie już wysiedli. Superowo. No, kto będzie pierwszy na mecie? Czy maluch, czy, czy piloci? No, stąd już, stąd już nie zjadę niestety. To już jest miejsce, z którego zdecydowanie nie uda nam się wydostać. No i moi drodzy, powiem wam, że na ten moment wydaje mi się, że najbardziej uniwersalnym samochodem był koniec końców samochód policyjny. Że on się jakoś popisał tutaj najbardziej. Był w stanie choć trochę jeździć po skałach, był w stanie na każdej nawierzchni chociaż trochę podjąć, podjąć walkę, rękawice, więc to mi się podobało. Mam nadzieję, że w tym odcinku to było na tyle i wam też się ten odcinek podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.